Ekologia, zielone inwestycje. Rząd promuje i mówi, że wspomaga polskie samorządy w stawianiu właśnie na odnawialne źródła energii, na energetykę wiatrową, na to, co służy mieszkańcom. Jak wygląda to u Państwa?
Miasto Konin pozyskało w ostatnich latach od 2018 roku do sierpnia 2025 ponad 1 300 złotych, 1 300 000, 300 milionów złotych środków, z czego aż połowa, ponad 633 miliony złotych na inwestycje zielone. Tutaj mamy taki dość sprawny zespół, który szuka różnych źródeł i działania, ale też nie opieramy tego tak bezpodstawnie. Mamy wypracowaną nową ścieżkę rozwoju, strategię rozwoju miasta, w której mamy 107 zadań z różnej charakterystyki, które określają, w jakim kierunku miasto zmierza, jakie inwestycje są priorytetowe i na nie poszukujemy źródeł finansowania.
Czy to są tylko zielone inwestycje, czy to jest polityka mieszkaniowa, czy to jest kwestia planowania przestrzennego terenów, terenów pod budownictwo, pod inwestycje? Jakiego typu to są rzeczy?
Strategia dzieli się na takie trzy główne panele. Jest to taki wydźwięk społeczny, gdzie mamy takie inwestycje w rozwój taki okołospołeczny, właśnie budownictwo, to co jest potrzebne mieszkańcom do rozwoju, kultura, sport. Mamy oczywiście część dotyczącą transformacji energetycznej i część dotyczącą zielonej przestrzeni miejskiej, czyli taką zdrową równowagę. Są to działania, które sami mieszkańcy we współpracy z urzędnikami, radnymi, parlamentarzystami, było szerokie grono, które ustalało jakby tą ścieżkę rozwoju miasta, opracowało te działania, które są dla nas na najbliższe lata najbardziej priorytetowe.
Jakimi dobrymi praktykami możecie Państwo dzielić się z innymi samorządami? Przyjechała Pani na Europejskie Forum Samorządowe Local Trends. Mamy tutaj samorządowców z całej Polski, zarówno z dużych metropolii, dużych miast, jak i mniejszych. Dzielicie się swoimi spostrzeżeniami, uwagami, co Konin może przekazać innym samorządom.
Ja myślę, że w pierwszej kolejności to to, żeby jednak był ściśle określony ten cel działania, czyli wypracowanie tej strategii rozwoju, a w drugiej kolejności nie bać się takiej zdrowej, dobrej kreatywności w pozyskiwaniu źródeł finansowania. My w tym roku oddaliśmy do realizacji inwestycję, która była zaplanowana w Funduszach norweskich. Początkowo jej realizacja miała być finansowana na poziomie 5 milionów złotych. Była to budowa estakady łączącej prawobrzeżny Konin z lewobrzeżnym Koninem w formie ścieżki pieszo-rowerowej, ale niestety jakby okres realizacji tego przedsięwzięcia przypadł na czas pandemii, a w dalszej kolejności na okres wybuchu wojny w Ukrainie. Mamy do czynienia z obiektem mostowym, więc możecie Państwo sobie wyobrazić, jak ceny dynamicznie urosły. Ostatecznie realizacja tej inwestycji zamknęła się w 28 milionach złotych, z czego pozyskaliśmy środki zarówno z tych funduszy norweskich, z Polskiego Ładu, jak i z Zielonej Transformacji. Miasto do tej inwestycji dołożyło z własnych środków budżetowych tylko 1 800 000 złotych, a jest to naprawdę fajna inwestycja, fajnie odbierana przez mieszkańców, droga bezpieczna, która łączy przejście między jedną częścią Konina a drugą, a do tego też przy tym obiekcie rozbudowuje się dalsza część tej infrastruktury, bo w tym roku pozyskaliśmy również środki i utworzyliśmy tężnię zaraz na końcówce jakby tej przeprawy. Kawałeczek dalej będzie budowany obiekt hotelowy przez prywatnego inwestora, także jakby ta część zagospodarowania tego zielonego terenu w mieście nabywa nowego charakteru. I myślę, że tutaj też ważne jest to, żeby różne instytucje i różne źródła finansowania nie wykluczały się wzajemnie, bo przy pozyskiwaniu środków i szukaniu rozwiązań, żeby zabezpieczyć dodatkowe środki, składaliśmy różne wnioski do wielu instytucji, ale część z tych instytucji i programów wzajemnie się wykluczały. Dlatego też w panelu, w którym wzięłam udział, jako rekomendację podawałam właśnie, żeby to była większa współpraca między i jednostkami, i programami, żeby wzajemnie się nie wykluczać, tylko móc przy chęci samorządów do realizacji inwestycji z różnych źródeł jednak tą drogę im otwierać.